Witajcie kochani, zatrzymujemy się przy Słowie Boga. Dzisiaj niezwykły fragment, obietnica z Księgi Ezechiela. Tak mówi Pan Bóg. Oto otwieram wasze groby i wydobywam was z grobów, ludu mój, i wiodę was do kraju Izraela i poznacie, że ja jestem Pan, gdy wasze groby otworzę i z grobów was wydobędę, ludu mój. Udzielę wam mego ducha, byście ożyli, i powiodę was do kraju waszego i poznacie, że ja, Pan, to powiedziałem i wykonam, mówi Pan Bóg. Dzisiaj Bóg daje nam obietnicę wydobycia z różnych naszych grobów. Ja chciałabym was zachęcić, abyście pomyśleli dzisiaj o takich grobach, które są naszą zmorą codzienności. Narzekanie, biadolenie, brak nadziei. Dzisiaj, kiedy wchodziliśmy tutaj naprawdę pod górę, wysoko do tej kapliczki, to mogliśmy doświadczyć tego, że różne są postawy w nas. Zachęcam was do tego, aby przyjrzeć się dzisiaj swojemu sercu i poprosić Boga: wydobądź mnie, wydobądź mnie z tego grobu, w którym trwam, który na co dzień w moim życiu powoduje, że trudniej mi się żyje. Pomódlmy się razem, stojąc przy tym krzyżu, do Pana o siłę, o to, abyśmy wyciągali rękę do góry, aby Pan wyciągał nas z naszych grobów. Ja proszę Cię, Panie, abyś wydobywał mnie każdego dnia z grobu jakiegoś ciężaru, braku nadziei. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Boże, dziękujemy Ci za to, że wydobywasz nas z grobów, abyśmy mieli życie piękne, pełne nadziei. Mocno Was ściskamy, pozdrawiamy i błogosławionego dnia.